Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowym filmiku i nowościach, które znowu wejdą do gry Rise of Kingdoms, a które zobaczyliśmy w oficjalnym filmie e, właśnie gry. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienne filmy na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam gorąco do subskrybowania kanału. Dzięki wielkie e, za wsparcie, za to, że oglądacie te filmy, e, za wasze komentarze. Naprawdę jesteście wspaniali. Okej, jak widzicie, ja jestem w pre-K V K, także tutaj w międzyczasie sobie czasem uderzę jakiegoś marudera. Natomiast to nie jest filmik o naszym K V K, ono będzie na pewno ciekawe, z tego sensu, że mówiłem wam już, robimy te recovery K V K, więc my tutaj się nie spinamy w niczym. Ech, aczkolwiek to jest w ogóle ciekawe, że jesteśmy na siódmym miejscu, prawie w ogóle nie robiąc pre-K V K. <clears throat> Ale z tego co wiem, nie będziemy jedyni, jedyni e, nastawieni na, e, na recovery, także może to być naprawdę bardzo ciekawe K V K, zobaczymy, jak ono pójdzie. No dobrze, ale przejdźmy już do tego, do tego filmiku. Był to najdłuższy film, jaki widziałem w historii z tych, które Lilith wypuszcza. Zazwyczaj one trwają tam jakieś trzy cztery minuty, natomiast tutaj poznaliśmy nowe postacie, nowych deweloperów, którzy opowiadali naprawdę długo. Natomiast jak widać, nie zawsze długość znaczy jakość, ponieważ rzeczy, o których opowiadali, to w większości rzeczy, które już widzieliśmy. Także trochę taka jakby ich perspektywa. Na początku słyszeliśmy o nowych formatach K V K, które nie są jakąś super nowością, no bo one już wyszły po prostu, tak? Także tutaj yy, wiemy po prostu, że te, yy, że te formaty są, tak jak my będziemy grali teraz w Orlean yy, i yy, jest też ten yy, drugi nowy format, tylko czekajcie, muszę sobie przypomnieć, jak on się nazywa. Yy, zaraz sobie tutaj yy, zobaczę w tym spisie. O, Niezłomni Wojownicy, to jest tam, gdzie gra właśnie dwa trzy jeden dwa. Natomiast my będziemy w-, tutaj w oblężeniu Orleanu. Ale tak naprawdę nic, nic jakoś ciekawego się o tym nie dowiadujemy. Później ciekawsza informacja jest taka, że zobaczyliśmy cienie takie jakby e, nowych łuczników. Także wiemy, że nowi łucznicy już są. E, wskazuje to na to, że najprawdopodobniej ci nowi łucznicy są już w ogóle gotowi. No i tutaj Fajnie, tak, że coś, coś się dowiedzieliśmy. Już nawet widziałem, że ktoś tam chyba rozkminił, jak się będą nazywać. Nic mi te nazwy nie mówiły tak czy inaczej, więc nie jest to nic takiego, nie są to postacie historyczne, myślę, które większość z nas by kojarzyła. Oczywiście najbardziej mnie będą interesowały ich umiejętności, tak? Także tutaj na razie nic nie wiemy, żadnych takich solidnych przecieków, przepraszam, związanych z umiejętnościami jeszcze nie znamy. Natomiast mój strzał, powiedziałbym, jest taki, że wydaje mi się, że będą to, że jeden z tych dowódców to będzie dowódca do garnizonu. Dlaczego tak myślę? Bo jeśli chodzi o tych dowódców, którzy są w, w Mightiest Governor, to oni zazwyczaj są albo właśnie do garnizonu, albo do rally. Wydaje mi się, że do rally łucznicy tak naprawdę teraz nikogo za bardzo nie potrzebują, natomiast ten garnizon łuczników stał się po prostu słaby. I wydaje mi się, że tutaj może będą chcieli go wzmocnić. I sobie tak patrząc na te cienie, widzę, że jeden z nich jest taki, jakbym widział wyraźnie pozę takiej, nie wiem, siedzącej kobiety. No jak sobie pomyślałem o tej siedzącej kobiecie, to od razu pierwsze co mi przyszło do głowy to oczywiście e, Teodora, tak? E, I sobie tak pomyślałem, że kiedy postaci nowe są pokazywane właśnie w takich statycznych pozach, to najczęściej są to postaci związane właśnie z garnizonem. Oczywiście nie ma ich tutaj jakoś y, bardzo dużo, tak? Teodora, y, mam też takie wrażenie, mimo że stoi normalnie, to tak podobnie myślę o, y, o Zenobii, tak? Ale to nie wiem, może to tylko jakieś takie moje, moje wrażenie, natomiast wydaje mi się, że, że może to sugerować to, że będzie to dowódca garnizonu. No jestem ciekawy, czy będzie to taki dowódca garnizonu, który rzeczywiście zrobi różnicę. No musiałby to być na pewno bardzo dobry dowódca garnizonu, ponieważ ja mam takie wrażenie, że łucznicy teraz potrzebowaliby nie jednego, a dwóch dowódców do garnizonu. Z drugiej strony wcale bym nie chciał, żeby tak było, bo przydałby mi się nowy łucznik do pola. Myślę, że też przydałby się taki naprawdę dobry łucznik do pola, żeby trochę, że tak powiem, osłodzić życie. Kawaleria teraz dostała Joan Prime, która jest bardzo fajna. Także mam nadzieję, że, że łucznicy też dostaną coś ciekawego, ale na razie nic o tym nie wiemy. Zobaczyliśmy też muzeum, o którym już wiedzieliśmy wcześniej, natomiast z tego co słyszałem, niestety muzeum wejdzie w życie dosyć późno, to znaczy teraz mamy te lepsze umiejętności tych dowódców pierwszej generacji, natomiast no myślałem, że ci dowódcy drugiej generacji wejdą też od razu z tą najnowszą aktualizacją, a okazuje się, że będziemy musieli na nich jeszcze poczekać i to całkiem możliwe, że będziemy musieli poczekać jeszcze jakieś dwa miesiące. Także no niestety musimy się tutaj chyba uzbroić w cierpliwość. Kolejna rzecz, której się dowiadujemy, <clears throat> znaczy której już słyszeliśmy, tak, a teraz widzimy, jak działa, to jest mgła na arce Ozyrysa. Dowiadujemy się też, że będą też nowe umiejętności z arką związane. Jeśli chodzi o samą mgłę, to powiem Wam szczerze, wydaje mi się, że to, jeśli ja myślę na przykład o takiej naszej grze, jak my gramy w naszym królestwie, to wydaje mi się, że to nie zmieni zbyt wiele, ponieważ my i tak, że tak powiem, najczęściej gramy swoją grę, nie poruszamy się za dużo po mapie bez sensu, więc tutaj rzeczywiście utrudni to w jakiś sposób nawigację, natomiast czy to rzeczywiście jakoś tak diametralnie zmieni grę? Nie wiem, mnie się do końca tak nie wydaje, tym bardziej, że wiecie, tutaj jest kwestia tego, może te najlepsze drużyny w jakiś sposób spróbują to wykorzystać, ale wiecie, jak duże drużyny grają, to oni też mają praktycznie zawodników po całej mapie i, i wtedy mają przegląd niemalże całej mapy. Także czy to rzeczywiście będzie jakaś taka olbrzymia zmiana, to nie wiem. Jeśli chodzi o te nowe umiejętności, to też niestety nic nie jesteśmy w stanie tam przeczytać. Ostatnia rzecz, której się dowiadujemy, to z tego, co ja przynajmniej rozumiem, będzie coś takiego jak liga, tak jak mamy Ligę Ozyrysa, tak, czyli Ligę z Arki, to będzie też podobna liga, tylko z czempionów Olimpii. No i to brzmi naprawdę bardzo fajnie. Z tego, co było powiedziane, będzie to tak, że już nie będzie w Olimpii się dobierać, że tak powiem, randomowo, tylko w tej lidze będzie coś takiego, że będą mogły wziąć udział tylko zespoły, czyli będziemy musieli mieć pięć osób, które zagra z nami i tylko wtedy będziemy mogli zagrać w, w tą ligę, tak? Jaki to będzie format, jak to będzie wyglądało, jeszcze nie wiem, ale brzmi to na pewno bardzo ciekawie, tak? Tu od razu powiem, że staram się też trochę ruszyć Olimpię właśnie w naszej społeczności polskiej, także na Rok Polska też już, że tak powiem, powstaje specjalny kanał trochę tłumaczący to, jak poruszać się na Olimpii i jak grać, i mam nadzieję, że uda się rzeczywiście stworzyć taki zespół, grupę ludzi, która chętnie po prostu będzie ze sobą grała Olimpię. Także na razie to jeszcze Cały czas praca. Ja na pewno też będę nagrywał filmiki, żeby to pokazać. No i mam nadzieję, że może jakiś live też powstanie z tego, jak, jak gra się właśnie w Olimpii, bo wbrew temu, co wiele osób mówi, uważam, że jest to całkiem fajny format. No i mniej więcej na tym filmik się kończy. Także tak jak powiedziałem, treści jakiejś takiej bardzo nowej tutaj nie ma, raczej potwierdzenie i pokazanie rzeczy, o których już mieliśmy wspomniane wcześniej, no ale wiecie, zawsze fajnie to zobaczyć, jak to wygląda. Możemy się teraz pozastanawiać, co to będzie właśnie z tymi nowymi łucznikami. Ja, tak jak już powiedziałem, stawiam, że jeden łucznik to będzie garnizon, tak, a drugi to będzie tak typowo pod pole. No nie jest to żadne jakieś wielkie odkrycie, jeśli tak będzie, ale zobaczymy, bo to też oczywiście jeszcze nie jest pewne. I to wszystko. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.